Po raz kolejny w Tarnowie odbyło się spotkanie opłatkowe samorządowców z całej Małopolski. Do naszego miasta po to, by wspólnie kolędować i podzielić się, tak jak nakazuje tradycja, przyjechał wojewoda małopolski Jerzy Miller, marszałek Marek Sowa oraz wielu innych samorządowców. Gospodarzami byli Ryszard Ścigała, prezydent Tarnowa i starosta tarnowski Mieczysław Kras.
Bardzo mi zależało, żeby wybrzmiały słowa o tym, że najbliższy czas musimy razem łączyć, że przedsięwzięcia, które chcemy w Tarnowie zrealizować, realizujemy na rzecz subregionu tarnowskiego, że musimy stworzyć wspólną ofertę dotyczącą ludzi młodych, inteligentnych miejsc pracy i takie projekty Tarnów przygotował. Przy okazji spotkania opłatkowego mam nadzieję, że to dobrze wybrzmiało i wójtowie, burmistrzowie, przedstawiciele administracji zrozumieli, usłyszeli, zechcą się włączyć.
Chciałbym Państwu złożyć serdeczne życzenia zdrowych, spokojnych, radosnych i rodzinnych świąt Bożego Narodzenia. A kiedy siądziecie Państwo do stołu wigilijnego i weźmiecie do ręki opłatek, niech znikną problemy i troski, a nowy rok niech przyniesie trochę więcej miłości, radości i optymizmu, a każdy jego kolejny dzień niech będzie lepszy od dnia poprzedniego.
Chciałbym życzyć na rok dwa tysiące trzynasty, aby to, co się w poniedziałek rozpocznie, abyśmy pielęgnowali przez cały rok. Żebyśmy wyciągali rękę do drugiego, bo jest godzien szacunku. Bo inaczej to zmarnujemy tę okazję, jaką jest Wigilia Poniedziałkowa. Bardzo Państwu dziękuję.
Życzę nam wszystkim, żeby nam nie zabrakło wiary w opatrzność Bożą, w drugiego człowieka i w nas samych. Żeby ten czas, kiedy będziemy się dzielić opłatkiem, życzliwością i dobrym słowem, towarzyszył nam na wszystkie dni również Nowego Roku. Wszystkiego dobrego.
Zdrowych, radosnych, spokojnych świąt, dobrej atmosfery przedświątecznej, żeby nerwy w przygotowaniach nie zdominowały tego największego sensu, czyli radości z tego, że rodzi się na pamiątkę urodzenia Pana Jezusa, prawda, że przychodzi do nas z tą dobrą nowiną, że powinniśmy się wzajemnie kochać, że jesteśmy kochani i tej atmosfery takiej właśnie rodzinnej i przyjaznej na święta i na poświętach. Tego, tego życzę wszystkim, żeby o nikim po prostu nie zapomnieć, żeby nikt się nie czuł, nie czuł samotny, a w rodzinach, żeby była wzajemne zrozumienie i miłość, i przyjaźń.